Siema widzowie, witam was w kolejnym odcinku. Witam was dzisiaj w odcinku z HampMC, czyli z serwera mojego kolegi Survival, który naprawdę nie jest taki zły, jakby się mogło wydać. Są oczywiście villagerowie do wielu trade'ów, możecie się wymienić za różne rzeczy. I ogólnie, no serwer w ogóle jest fajny do pogrania. Gracze są oczywiście bardzo mili i nie zabijają cię od razu, jak wyjdziesz ze spawna. Umią się dzielić. Więc jeśli chciałbyś kiedyś pograć ze swoim kolegą na nudę, no to to jest idealny serwer. Oczywiście konkursy też są e, rozgrywane co jakiś czas o elitry, nie elitry, różne rzeczy, widzowie. Oraz możecie tutaj po prostu nawet cheatować, jak chcecie. Nie, żartuję, admini tego serwera są naprawdę mocni. Wczoraj chciałem przetestować, no i no po sekundzie mnie złapali, ale wiecie, zapłaciłam adminom, wiecie, o co chodzi. Serwer oczywiście jest jak najbardziej skuteczny, że oczywiście wszystko działa, każdy mechanizm na nim, można wszystko craftować. No i to jest normalny serwer survival, gdzie ludzie was oczywiście nie zabiją na szczęście, kiedy wyjdziecie ze spawna. Są różne konkursy, więc jeśli chcecie na przykład zagrać albo mnie spotkać, to wbijajcie na serwer. I P e, macie oczywiście w opisie. Na serwerze jest również e, topka, gra, najwię- ile graczy się najwięcej zabija. Ma, oczywiście właściciel też często gra na tym serwerze i on jego dba, więc no wątpię, że jakbyście chcieli czytać, by, by, by wam to uszło na sucho. Tutaj wam właśnie teraz daję już I P do tego serwera, więc możecie sobie przepisać to I D, wbijajcie na serwer, możecie mnie tam spotkać oraz mojego kolegę, który stworzył ten serwer. Atmosfera jest bardzo miła. Dziękuję wszystkim, jak wbijecie na ten serwer i życzę miłej rozgrywki.